Witam Was bardzo serdecznie. Oglądacie kanał Taba na Rowerze, największy w Polsce kanał o rowerach elektrycznych. 1 września 2018 roku na moim kanale pojawił się film z rowerem Grape G12S. Film ten był zatytułowany Najdroższy elektryk na moim kanale. No ale w dniu dzisiejszym ten tytuł przestał być aktualny. Dzisiaj będzie M1 Spitzing w wersji Racing. Karbonowa rama, karbonowe koła, no i ten wyjątkowy silnik centralny TQ Motors, który ma moc 920 W oraz 120 Nm. No ale nie ma co przedłużać, ruszamy do Gorzowa, zostańcie do końca. Więc jestem na miejscu, jesteśmy w Gorzowie Wielkopolskim. Będziemy oglądać dzisiaj taki naprawdę zarąbisty sprzęt. M1 Spitzing. Mamy ze sobą tutaj Adriana. Cześć, Adrianie.
Witaj, Radek.
Adrian to jest właściciel sklepu Fun-Bike właśnie tutaj w Gorzowie. No i właśnie dzięki niemu będziemy mogli oglądać sobie tą karbonową zabaweczkę. Adrian, opowiadaj, co to jest za sprzęt?
Rower został zamówiony przez naszą firmę, w niemieckiej firmie Orange Bike Concept. Rama jest zbudowana z karbonu całkowicie. Topowy jednopółkowy amortyzator Fox 36 Elite.
W środku powietrze. Czytałem na necie, że są bardzo lekkie, to jest chyba 2,5 kg cały ten amortyzator waży, więc jest super.
No. Tak, dokładnie. Sercem tego rowerka jest silnik około 1 kW mocy z czujnikiem nacisku.
To jest TQ 120S.
Tak.
To jest mega technologia. Jak już zdążyliśmy już tutaj chwilkę porozmawiać, to jest silnik, który jest wykorzystany w bardzo niewielkiej liczbie e-bike'ów. Między innymi właśnie to jest Haibike, nie?
Dokładnie. High Bike, tak, nie pamiętam modelu, ale też kosztuje podobnie co ten rower, tak.
Aha.
Napęd przekazywany jest poprzez łańcuch na tylne koło, 11 rzędów kaseta, od 11 zębów do 48. Trochę za delikatny na te moce, ale na razie wytrzymuje.
Bardzo wielki blat z przodu. Jest, tak, 48 zębów.
Tak, 48 zębów, głównie po to, żeby uzyskiwać duże prędkości.
Tak.
Z racji tego, iż jest to wersja race, czyli do 75 na godzinę.
Aha. O kurde.
Tak.
Ale wystarczy.
Na prostej udało mi się 60 na godzinę. Podejrzewam, że da się więcej, nie? Tak jak producent
Aha.
Ja się jeszcze chwilę pozachwycam samą ramą.
Jasne.
Widzimy właśnie, jak tu przebłyskuje nam karbon w słoneczku, tak.
W słońcu
Kolejną ciekawą rzeczą jest to, że amortyzator, damper tylny jest schowany.
jest schowany, jest schowany.
Tak.
Dla niewprawnego oka nie widać go w ogóle z boku, tak?
Tak, tak, o właśnie pokażmy go tak z boku.
Że jest to w ogóle full, nie widać, nie?
Aha.
Zdradzają tylko łożyska, nie?
Tak.
Łożyska tutaj połączenia ramy z widelcem.
Aha. To jest 160 mm skoku z tyłu, 160 z przodu, czy 180?
Tak, 160 z przodu jest.
Aha.
160 z przodu, 160 z tyłu.
Też uwagę przykuwają właśnie karbonowe koła.
Mhm. Tak, tylko w tej wersji.
To nie są zwykłe szprychowe, tak, w tej wersji konkretnie, nie?
Tak.
No, wyglądają super. I te opony plus size.
Tak. 3,03 cale szerokość. Nie wiem jeszcze jak z wytrzymałością tych kół.
Aha. No, naprawdę imponująco.
Tak, hamulce znane z mocniejszych sprzętów MT5E z odcięciem gazu.
No, Magura.
Tak, z odcięciem gazu.
Tak jest. I przód, i tył, no.
Bardzo dobra modulacja.
I tutaj właśnie też widać od razu zacisk hamulca jest zamontowany w systemie post-mount, czyli właśnie on jest wciskany w ramę, nie ma żadnych przejściówek, nie ma nic.
Też tak. Dokładnie. I siedzi też na karbonie, jak widać, nie?
Aha. O, tutaj widać też jest czujnik, to jest sensor.
Tak. Na pół sekundy odcina nam gaz przy zmianie biegu. Oczywiście całkowicie nie zwalnia nas to od myślenia podczas zmieniania biegów, ale oszczędza napęd na pewno i widać też lekko tutaj przeszlifowane oryginalnie na łańcuchu.
Tak.
To też ułatwia zmianę biegu, nie? Przy takich właśnie trudniejszych momentach, nie?
A, okej, okej.
No.
Gdzie nie spojrzysz na ten rower, no to jest dzieło sztuki po prostu. Widać, że jest przepiękny.
Dokładnie.
Tutaj bateria jest zabudowana w środku.
Tak.
W poprzednim modelu, tak jak przed chwilą też wspominaliśmy, ta bateria była troszeczkę na zewnątrz, pod spodem.
Tak.
Ja jeszcze gdzieś tam właśnie tutaj wrzucę zdjęcie.
Też mieliśmy poprzedni model i nie podobał nam się głównie z tego względu, że właśnie taka jakby narośl była, jak to mój kolega mówił, nie?
Aha. Tak.
Właśnie tak, że to nie jest zwykły rower.
On strasznie rzucał się w oczy, że to nie jest zwykły rower, nie?
Tu natomiast jest to lepiej rozwiązane.
Tak.
Tutaj jest takie dodatkowe zabezpieczenie trzymające baterię
W środku, tak?
w środku.
A, okej.
Tak.
Tu jest pakiet 14S6P.
Tak, prawdopodobnie na Samsungach 35E.
Aha.
Tak, w tej konfiguracji daje nam nominale 52 V.
Czyli nie jest to przepisowe napięcie według Unii Europejskiej, tak?
Właśnie. To ciekawe, nie?
A co ciekawe, ten model można zarejestrować i jeździć nim legalnie po niemieckich ulicach, a przecież jednak napięcie nie jest przepisowe, tak?
Aha. No właśnie.
Tutaj robią to w tej konfiguracji, ale no
Bo właśnie to jest pojazd, który uzyskał homologację drogową.
zdecydowanie tak. Jest przygotowany pod rejestrację, tu jest podświetlenie tablicy rejestracyjnej, światła stopu i zawsze się światła palą, tak? Światła się zawsze palą.
Aha.
Takie są przepisy co do tych właśnie szybkich rowerów elektrycznych.
O, piękne.
Jazda jeszcze lepsza.
Właśnie, skoro jazda jest jeszcze lepsza, będziemy zaraz go testować. Pozwolę sobie przejechać się na tym pięknym rowerze.
Oczywiście.
Bardzo się cieszę z tego powodu, ale zanim to zrobimy, jeszcze właśnie nagram kilka ujęć, żebyście mogli go zobaczyć w takiej pełnej okazałości.
Pogoda sprzyja, słoneczko świeci, karbon się błyszczy.
Tak jest. Kto by pomyślał, co, że w listopadzie taka pogoda nas będzie tutaj gościć, nie?
Dokładnie. Akurat dzisiaj taka <laughs> tylko.
No, no, no. Jest jeszcze kilka drobiazgów a propos tego roweru, o których nie mówiliśmy wcześniej. Między innymi jest to gniazdo ładowania.
Tak, no tak zwana wtyczka Rosenberga. Ma w sobie magnes i nakierowuje wtyczkę w gniazdo nawet po ciemku.
I mimo że są dwa bolce, to nie można jej źle włożyć.
Nie, mimo tego są jeszcze tutaj ząbki, że na siłę też nie włożysz, ale bieguny magnesów cię nakierowują, żebyś nawet po ciemku włożył wtyczkę bez problemu w gniazdo.
Ja będę chciał Wam jeszcze coś powiedzieć więcej na temat tego silniczka TQ. Pokażę Wam właśnie króciutki filmik, który znalazłem na ich stronie, jak one są składane.
Jak wyglądają w środku?
Tak, bo to jest niesamowite, nie? To jest taka technologia, że głowa mała.
Prawdopodobnie nie ma tu żadnej przekładni. Bezpośrednio silnik przekazuje na zębatkę moc.
Aktualnie nie ma nic mocniejszego na rynku, jeśli chodzi o te mid-drive'y, nie?
Jest Bafang, ten Ultra jest troszkę mocniejszy, aczkolwiek też wspomaganie w nim nie działa tak płynnie jak w nim, tak?
A Bafang Ultra, no właśnie. Tak, tak. Tak.
Tutaj działa od nacisku na pedał, a w Bafangu ponoć działa 50%, 100% i tak dalej, ale tam ponoć kwestia zmiany sterownika pomaga to rozwiązać, nie?
Tak. Okej. Okej, okej.
Zaraz się przejedziesz tutaj, zobaczysz, jak to działa.
Dobra. Dobra. To co? Jedziemy. Opowiedz mi coś jeszcze o tym, o wyświetlaczu.
Wyświetlacz jest prawdopodobnie od systemu Brose. Nie wiem, czy znasz firmę.
Okej, to jest ich konkurencja tak naprawdę, TQ Motors.
Tak?
Chyba tak, no.
Chyba tak, możliwe, możliwe, no.
No, jest to tak naprawdę jedna z ich konkurencji.
Minimalistyczny OLEDowy wyświetlacz z podstawowymi funkcjami jak wskaźnik baterii. Światła są zapalone od początku włączenia roweru. Takie są przepisy co do tych szybkich rowerów.
Aha.
No i tu mamy poziom mocy, wiadomo, największa moc, największa przyjemność.
Aha.
Światła mimo wszystko możemy wyłączyć.
Aha.
Jest też tryb prowadzenia roweru 6 km na godzinę, ale manetki, tak, tak.
Okej. Tu właśnie jest ten. Tu w dół. A ten joystick w środku?
A joystick służy do sprawdzania parametrów, ile kilometrów jeszcze zrobimy, ile mocy jest aktualnie podawanej w watach.
A, okej.
Tak, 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 taka ciekawostka, ale no w KTL CD3 też jest, nie?
Fajnie. Tak, tak, tak.
Ile zrobiliśmy kilometrów? Przebieg roweru jest mały.
Cały.
No mały jest, bo niedawno dopiero przyjechał, tak?
No, 122. Nóweczka.
Tak, tak. I w przyszłości producent cały czas tworzy aplikację pod ten rower.
Podłączenie do smartfona. Aha.
Także będzie można pewnie coś sobie konfigurować, tak?
Aha, super.
Minimalistycznie, bo to ma służyć do przyjemności jazdy, a nie tam zabawą w ustawieniach wyświetlacza.
Dobra, dobra. Ja lubię właśnie jeździć nisko.
Jak najbardziej.
No.
Tak.
Ty, Adrianie, jeszcze też budujesz rowery, nie? To też jest ważna rzecz, jaką trzeba tutaj opowiedzieć.
Tak, tak. Przerabiam rowery na elektryczne, buduję też te mocne konstrukcje tak na życzenie. Praktycznie każdy rower jestem w stanie przerobić na elektryczny, tak?
O, super.
Na mojej stronie są właśnie przykłady różnych przeróbek. I co, no?
Ale dzisiaj właśnie patrzymy tego fabrycznego.
Tak, dzisiaj patrzymy fabrycznie.
Dobra, dobra.
Bo jednak się troszkę różni od tych przerobionych z klockami w tylnym kole.
Ale jak ładnie pracuje ten amortyzator, no.
Tak, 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 tak. Jest to najlepszy jednopółkowy amortyzator o tym skoku.
Aha. Zobaczmy, jak to jest. Bardzo cichutki.
Dobrze wygląda w ogóle.
Spodziewałem się, że będzie taki, wiesz, że będzie wyć.
Nie, nie, nie. Nie ma przykładu.
Uuu, bardzo fajny. Bardzo łatwo go wyczuć z racji, że jest lekki.
Tak.
Że przyspiesza razem z nogą. O.
Tak, to jest najfajniejsze, że wtedy, kiedy potrzebujemy dodać tego gazu, wtedy nam podaje.
Tak. No i zawieszenie. Na razie tylko patrzyłem tutaj na tym śpiącym policjancie, ale jest Fajnie, fajnie chodzi. Na jednym kole nie pojeżdżę, dlatego że on ma czujnik hamowania, że odcina mi silnik, jak naciskam, wiesz? Prowadź, powiedz, gdzie możemy się przejechać.
No dobra, to jedziemy.
To jedziemy. Ale zupełnie nie brakuje mi tutaj manetki, jak jadę, wiesz?
O właśnie, o właśnie.
Zupełnie, nie? To nie jest tak, że ja tu szukam jej albo ubolewam.
Teraz jedziemy w teren, w lewo.
Dobra.
Jak?
Lekko.
O to chodzi. Pięknie.
A, super.
Świetna zabawka, co?
No, lekko idzie, kurde, pod górę. Fajnie, fajnie, naprawdę. To już wiemy po testach Cannondale Cujo. Po prostu mi drive'y radzą sobie bardzo dobrze na takich podjazdach.
O, tu mała przeszkoda.
A, widzę. I teraz ja będę mieć mniej pracy niż ty.
Na pewno. Zaleta elektryka nad motorem możemy przenieść.
Tak, tak. No i właśnie tak jak mówię, ja będę mieć mniejszy problem, bo na 37 kg, a ten rowerek 25. Pff, to nie było trudne. W żadnym stopniu. Bardzo przyjemne doświadczenie. Od razu czuć, że ten po prostu rower jest mega, mega lekki, mega zwrotny. To uczucie z jazdy jest takie zupełnie naturalne. Jedyna rzecz, jaka tak naprawdę nie odpowiada mi w tym rowerze, to jest chyba rozmiar, bo jest to LK, dla mnie jest troszeczkę za długi. I o, ja jeszcze chyba bym wywalił czujniki hamowania, albo przynajmniej odłączył je, dlatego że chciałbym popróbować jazdę na jednym kole, ale no niestety nie mogę, bo jak używam hamulca, no to on mnie odcina. To jest i tak dla celów bezpieczeństwa, bo większość osób jednak będzie wykorzystywać ten rower w taki sposób, no, że te czujniki hamowania się przydadzą i to uwierzcie.
Dokładnie. Też.
Jesteśmy po wycieczce.
Tak jest. M1 Spitzing. Oj, bardzo fajne wrażenia, naprawdę. Jeszcze raz to powtórzę. Super naturalne uczucie zjazdy.
Tak.
Silnik, no petarda, naprawdę.
Sterownik to pewnie FOK, nie? Sterownik pewnie ze sterowaniem FOK, wektorowy.
Tak. Tak.
Dlatego jest taki cichy, płynny, mało zużywa prądu.
To zdecydowanie chyba najbardziej przyjemny rower fabryczny, na którym jechałem. A nie ukrywajmy, to chyba będzie też i najdroższy rower fabryczny, na którym jechałem. Powiedz nam, jakie to są koszta mniej więcej, taka zabawka w tej konfiguracji, bo to jest topówka, nie?
W tej konfiguracji z kołami bardziej pokazowymi niż do jazdy w terenie prawie 12 tysięcy euro.
Tak. 12 tysięcy euro, nie?
I czekania rok prawie na ten rower.
Ale tak. No ale on nie dość, że cieszy oko, w terenie zachowuje się no, rewelacyjnie.
Tak. Jest przygotowany do rejestracji, aczkolwiek nie wiem, czy w Polsce by to się udało.
Aha.
Jak diagnosta by podszedł do takiego pojazdu. Czy by dali tablicę na taki pojazd, nie?
Jasna sprawa. Ciekawe, ciekawe.
No.
No tak czy siak, no
Ale atest ma, tak? Wszystkie atesty, wszystkie i tak dalej.
cieszę się, bo ten dzień był naprawdę bardzo fajny. Fajnie się gadało.
Też się cieszę.
No ludzie z branży, nie? Ludzie z branży.
Oczywiście, razem pojeździliśmy, ja na Taby rowerze.
Tak jest.
Tak, piękna jazda, piękny rower, piękny.
Kona też się spisała. Dzięki, bardzo mi miło.
Świetny projekt, naprawdę.
No nic, ale z tego co też rozmawiamy, my będziemy się widzieć prawdopodobnie niejednokrotnie.
Na pewno, na pewno. Ja mam w planach przerobienia Giant Reign przez zimę, tak?
Bo... Aha.
Z Bafangiem BBSHD, także też coś ciekawego będzie, nie? Na wiosnę.
Na dzisiaj się żegnamy.
Dzięki, dzięki.
Do zobaczenia, do następnego.
Do zobaczenia, do następnego razu.
Moi drodzy, Adrian zaprasza Was do Gorzowa. Są tam naprawdę ciekawe tereny, po których można pojeździć i zwykłym rowerem, i rowerem elektrycznym. Zawitajcie w tamtych rejonach, jest warto. Jeździłem już na kilku fabrycznych elektrykach, w tym na przykład Cubie Reaction albo Cannondale'u Cujo, o których odcinki już na pewno widzieliście na tym kanale. No i muszę Wam przyznać, że ten M1 Spitzing no to jest jednak zupełnie inna liga. No, co zresztą widać też po cenie. No ale jednak trzeba przyznać, że ten silnik TQ 120S robi bardzo dobre wrażenie. Bardzo cichy, bardzo mocny. No i z racji, że jest zamontowany centralnie, no to środek ciężkości po środku roweru, same zalety. To zdecydowanie najlepszy mid, jaki do tej pory testowałem. No, cena niestety zaporowa i to zaporowa na maksa. Osobiście nie będę mógł sobie na to pozwolić jeszcze przez długi czas. To jest po prostu sprzęt dla bogatego pasjonata.
kolekcjonera gadżetów albo jakiegoś takiego sukcesywnego przedsiębiorcy, który <laughs> robi koszta w firmie. Moi drodzy, jak zwykle dziękuję wszystkim, którzy zostali do końca. Jeśli dzisiejszy materiał Wam się podobał, zostawcie koniecznie lajka pod filmem. To bardzo pomaga rozwijać kanał. Osoby zainteresowane rowerami elektrycznymi zachęcam też do subskrypcji tego kanału, no, żeby Was nie ominęły kolejne odcinki, bo już za tydzień będziemy mieć odcinek z Ronaldem, no i cały proces budowy jego roweru. Trochę się na to zbierałem, ale jestem już przy końcu, praktycznie jest gotowe. Mam też sporo materiałów z procesu budowy roweru Magdy. Jeśli chcecie, to też złożę z tego odcinek, tylko musicie napisać w komentarzu, czy interesuje Was cały proces budowy tego roweru. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się zdrowo, jeździcie bezpiecznie, no i do zobaczenia w następnym odcinku.